Witam, z tej strony Gregor w grze Warhammer Mark of Chaos, gdzie dzisiaj będziemy kontynuowali ścieżkę Thorgara oraz sił chaosu. W ostatnim odcinku przeszliśmy misję Heroldzi Mrocznych Bogów i otrzymaliśmy nowe jednostki, takie jak Furie Chaosu, Nosiciele Plagi czy Wyrspawny. A teraz ruszymy dalej naszą ścieżką, próbując odnaleźć kolejne siły imperialne do zmiażdżenia, więc rozsiądźcie się wygodnie, a ja zapraszam was do oglądania.
No loot, no killing! Something was here first. We found a few of these things. Looks like they were killed fighting the villagers.
That would explain what happened to the last two villages as well. The Skaven got there first.
What?
Skaven, they're ratmen. I saw them during the fighting around Kislev. They must have tunnels near here, or a lair perhaps. They prefer to stay hidden, but I guess the fighting has brought them to the surface to scavenge and prey on the weak.
Then we'll find them and kill them!
There is another way. Perhaps there is something I can offer them to become allies.
If you can find them.
To prawda, musielibyśmy najpierw ich znaleźć, żeby przekonać ich do współpracy. Ale sądzę, że poradzimy sobie z tym. Wnioskując po ilości wiosek, które tutaj zostały zniszczone i zaatakowane, coraz bliżej, że jesteśmy źródła skaweńskiego problemu. A dla nas skaweńskiej szansy. Zwiadowcy Thorgara powrócili i mówią o bitwach, które, o bitwie, która się niedaleko dzieje, pomiędzy skawenami, jak to wygląda, gdzie jedna duża frakcja zaczyna zdobywać przewagę. Możemy to chyba wykorzystać i przekonać słabszą frakcję do walki dla nas. Żeby to osiągnąć, weźmiemy naszego szamana ze sobą. Wojownicy chaosu zrobią sieczkę z jednostek skaweńskich. Rycerze chaosu się tutaj też przydadzą. Furie nie za bardzo. Tutaj chyba bardziej przydadzą nam się tutaj ogary chaosu, które przyda się też w końcu wytrenować. Weźmiemy jeden oddział maruderów, jednych tutaj miotaczy toporami oraz tych siewców zarazy. I zobaczmy, co skaveni knują.
Przez niewiedzę wielu innych ras Skaveni władają pod imperium, które rozciąga się pod całym Starym Światem, a nawet po daleki Kataj na wschodzie, po też wielki ocean na zachodzie. No, mamy tutaj naszą ładną armię. I widać, że tutaj chyba weszliśmy do... No nie wiem, czy to są konkretnie podziemia, ale widać tutaj mnóstwo te rur, kanalizacji. Coś tutaj ewidentnie się szykuje.
The gods work in mysterious ways. The Skaven claw for dominance over each other. They are cowardly creatures and will serve a strong master. If we destroy the stronger force, the weaker side will be mine to command. Kill the Black Ratmen!
Okej, czyli wygląda na to, że klan skryre walczy tutaj z klanem Eshin. Więc my się pozbędziemy klanu eshin.
The rats! Destroy them immediately!
Zielone kryształy leczą skawenów. Jasne. Zrozumiałem. Tutaj ogary powinny poradzić sobie z tymi gatranami.
We shall destroy them all! Make widows unnumbered, orphans beyond count! None shall survive! Let the rotting commence!
Tu chyba jest jeszcze jeden kryształ leczący skaweny.
Your swords in the bellies of your foes! Your warriors are
A i tak jak widzimy, nasi wojownicy i maruderzy przytłaczają oddziały skaweńskie.
Skaven are masters of stealth! Watch the shadows!
Może są mistrzami cienia, ale my jesteśmy mistrzami magii. I mamy zdecydowanie lepszą piechotę od nich.
Battle is your knights stand ready!
Wy już idźcie tutaj. Ciebie, panie czarodziej, prosimy, żebyś podszedł tutaj.
Raze that hovel to the ground! It is good. I will crush this crew. Prey has been sighted. Let the realm of chaos come!
Okej, okay, nasze ogary się tutaj wyrabiają powoli w sztuce zabijania.
Warriors are victorious! Let's make worm fodder!
To dobrze. Tutaj nadchodzą kolejni tutaj klan bracia. Maruderzy powinni chyba sobie z nimi poradzić.
I widać, że klan skryre ma coraz większe kłopoty. Patrząc też na to, że jednak tutaj zostali przyparci trochę do muru. O, mają nawet miotacz ognia. A raczej spacz ognia. Dorwijmy od razu też tych tutaj gutter runnerów. I ostatni kryształ. Musimy teraz uważać na te nasze ogary, bo są dość szybkie i widać, że są w miarę odporne na magię. Musimy o tym pamiętać. Okej, wziął już to, co wypadło. Więc dokończmy tutaj działa zniszczenia, wykończmy tutaj skaweńskie oddziały. I zniszczmy od razu ten kryształ. Gdy padnie przywódca, skaveni się wystraszą. Okej. Okej. Te działa chaosu są napra- mają raczej działa chaosu. Działa skawenów tutaj mają naprawdę ogromny zasięg. Dobra, wycofajmy te demony. Swoje zrobiły. I tutaj grupka skawenów nam uciekła. Musimy to naprawić.
Gdzie oni się schowali? Tam jesteście.
Gods are pleased! Your warriors are victorious!
Czy zginiecie od jednego wybuchu? Zginiecie od jednego wybuchu.
Glorious!
A tu wojownicy nasi chaosu dokończą dzieła. Jeszcze tutaj rycerze dojadą.
Ready. The gods are pleased! Sheathe your swords in the bellies of your foes!
I klan Eshin pokonamy. Pytanie teraz tylko brzmi, czy klan skryre się nas posłucha, czy będziemy musieli ich też wybić.
Chaos stretches even further!
No tutaj ponieśliśmy jeszcze mniejsze straty. Chociaż nie, ponieśliśmy większe straty niż w poprzedniej bitwie. Ale też mamy no bardziej rozwinięte teraz nasze oddziały i prawdopodobnie chyba dostaliśmy dostęp do skawenów. Przekonamy się za chwilę.
Your enemies have been defeated. Now you'll do my bidding.
Clan Eshin defeated, yes. We not want to anger you. Yes, we serve you now, great master.
Good. Then there is something I wish for you to do. Someone I need you to find.
Fine. Yes, yes, we can do that. We can do that for you and much more.
Okej, czyli klan skryre, przynajmniej ta jego część, teraz pracuje dla nas. I zyskaliśmy dodatkowe sześć tysięcy złotych monet i dostaliśmy dostęp do Quasita z klanu skryre, który na pewno pomoże nam w naszej misji od następnego odcinka. Mam nadzieję, że dzisiaj wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmiki na moim kanale. Ja będę się żegnał, bawcie się dobrze, na razie.